Hejka! Cześć, tu Natalia i dzisiaj gramy oczywiście w Toca Boca, ale Stable. Pokażę wam, o co chodzi.
Daj łapkę w górę.
A więc tutaj mamy różne rzeczy. Najpierw wchodzimy tutaj. Tutaj, jak widzicie, mamy sklep, gdzie możemy kupywać różne rzeczy. Znajdziemy tam różne też konie. A więc chciałabym wam pokazać coś niezwykłego. Spójrzcie na to. Więc tutaj mamy zwierzątka i wodospad. Niby normalny, ale... Tadam! I zobaczcie, co się stanie, gdy klikniemy w kryształ. Pojawiło nam się to. Jakieś elfy. Nie spodziewałam się tego kompletnie kiedyś. A jednak magia działa. Możemy a więc wierzyć w tę magię. Więc tutaj mam konie i też konie. Okidoki. Mamy już wyciągnięte osoby. To nie, o nie. Boże, co ja zrobiłam? Jeszcze raz muszę się wrócić do lasu. Rozumiecie to? Jeszcze raz. I wziąć te dziewczyny. Dobra, bierzemy te dziewczyny do stajni. O tutaj. Wezmą sobie oczywiście kaski. Idą po kask. Kasków nie ma. Więc poszukajmy. Dziękujemy. Jeszcze dla mnie kask, jeszcze dla mnie. A nie, o nie, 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 nie. Czapkę musimy wyrzucić. Nie, dobra. Czapka będzie należeć do pana. Proszę. Do śmietniczka. Ej, no na śmietnika. Dobra, idzie do tutaj. Okej. Proszę wejść. To będzie twój koń.
Okej. To będzie tamten. Lecę, lecę. Okej. I mogą jechać do lasu. A, żegnam panów. Choć was nie znam. Chodź. Idziemy do lasu. Okej, jesteśmy. Chodźmy się przekąpać. Ej, zaczekajcie! Ale to ty na mnie zaczekaj. Dobrze, konie zostawiamy tutaj. Ok. Kaski zostawiam. Kask zostawię. Zium! Ui! Pływam sobie. Czekaj, a po co to jest? Zobaczmy. Wow. <gasps> Czekać. Dzień dobry, ale żegnamy już. Okej. Nie żegnamy jednak. Iha! Wow. Lecę! Uhu! Lecę w skrzydłach. Piękny macie tu las. A my mamy elficki. Co to za stworzenie? Iha! O, już, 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 już.
Daj łapkę w górę.
Spokojnie. Przepraszamy, chyba moje konie już chcą. Zaczekaj. My musimy zniknąć. Już wracam. Wracam, wracam.
Usiądę sobie tutaj. Oni musieli zniknąć. Ale na pewno kiedyś powrócą. Masz rację. Lecimy! Oj, poniosło mnie. No właśnie, lepiej pójdźmy. O. Okej, idziemy na zawody. Konie! Pora na zawody! Oj. Okej. A więc... Zium, zium, zium. Uuu. Jej, udało mi się! Udało, udało! A więc zdaje się, że wygrała Emilia. Przegrał Antoni. A na drugim miejscu stoi Alla. Wygrany może iść na co tylko chce. Jej! Kot. Chodź, kotku. Idziemy na jedzonko. Gołębiu się. Kotku, ty możesz zostać tu. U kogoś. Okej, ja muszę się wypróżnić. Okej. Przepraszam, ale to mój kotek. Wezmę sobie to, przepraszam.
Tego sobie wypiję. Ach, muszę sobie nalać. O nie, nie, nie. Okej, wypiję. Idziemy, kotku. Hmm? Króliczku, co się stało? Dobrze. Lecę! Okej. Do lasu. W domku! Będę sobie mieszkać tu. Oj, córeczka, gdzie byłaś? Oj, kotku. W tym środowisku jest lepiej. Usiądź sobie tutaj. Gołąbku, a to na pewno twoje środowisko. Lecimy. Lecimy, konie. Przecież konie też powinny się przykąpać. Zaczekajcie. On sobie siedzi. Dobrze, chyba powinniśmy dla niego to zrobić.
Daj łapkę w górę.
I tu. A! No. Przepraszam. Muszę was zostawić. Uuu! Więc idziemy. Dzień dobry, panie. Czy mogłabym z panem coś porobić? Mhm. Jej, chodź za mną. Tu. A? O. Gdzie oni poszli? Chcesz z nami? Tak. Ja pierwszy.
Zaczekajcie! Już lecę! A, już lecę, nie, nie ty, tu, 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 tu. Lecimy, lecimy. Dobra, jestem. Gdzie? Okej, czyli chcecie znów tu. Okej. Lecę sobie. O. Nie wiem, służy. To do niego pasuje. Zdejmujemy. Dajemy. To siodło jest do kompletu. Okej. Kwiatuszkowe teraz. Okej. Lecę po siodło. Okej. To jest do kompletu. Więc został nam ostatni komplet. Najwyżej ostatni będziemy musieli pożyczyć. No nic. Idziemy! U, ładny komplet. Proszę. Siadam. Zakładam. Okidoki. Pora tylko tak. Ciebie też. Ciebie też. Tylko futerka. O, jeszcze tak trzeba uczesać. Okej. Pora pożyczyć. Ten komplet mi się podoba. Przepraszamy. Ale musimy. Niech pan siada. Chyba nasza kolej. Lecimy!
Siodło mi niepotrzebne. Możemy oddać panowi. Okej. Komplet gotowy. Mi się podoba kapelusik. Ten mi się podoba. Po co mi to? To jest ładniejsze. Lecimy! Lecimy oczywiście do środowiska. Oj! O nie, nie, nie. Zostawię cię, koń.
Daj łapkę w górę.
Lecimy do lasu szybko. Lecimy! Okej. Do lasu. A więc musimy się żegnać. Ja zsiadam. I siedzę sobie. Ja wracam. I to na tyle w tym odcinku. Pa, pa!